Witam Was w piątym vlogu. Ym, wiem, że dzisiaj, dzisiaj miały być e, kwadratowe przygody, ale niestety e, w pewnym czasie, przez pewien czas kwadratowych przygód nie będzie, ponieważ ym, ym, włącza mi się tryb awaryjny w, w, na laptopie. Chyba pójdziemy do domu, bo tutaj za jasno trochę. Nie wiem, nie wiem, czy będziecie coś widzieć. Wow! I to jest chyba piąty vlog z tego, co mi się wydaje. No i wydaje mi się, że na razie odcinków z Minecrafta nie będzie, ponieważ e, właśnie, jak już wspominałem, e, gdy włączam laptopa, wszystko wam tłumaczę, gdy włączam laptopa, uruchamia mi się tryb awaryjny i laptop się automatycznie wyłącza. <sighs> Czemu tak się dzieje? Nie wiem. Dwa lata temu chyba starej generacji Trojan wbił mi się na laptopa z Metina. I mi się wydaje, że teraz antywirus go chyba powoli zaczyna, czekajcie, rozbiorę kurtkę. Powoli go zaczyna puszczać, bo bo po prostu włączałem, włącza mi się w kółko tryb awaryjny, gdy włączam laptopa i się po prostu wyłącza. Chyba to jest z tym spowodowane. I to był właśnie taki odcinek. Ym, nie wiem, czy dalej będzie, czy dalej będą odcinki z Minecrafta, czy dalej będą odcinki z laptopa. Będę musiał chyba sobie nowego laptopa kupić. Chyba, chyba, że to jakoś ogarnę. Mi się wydaje, że to jest spowodowane e, właśnie Trojanem. I myślę, że będę już kończył vloga. I to był chyba piąty vlog z tego, co mi się wydaje. Dobry.
Witam.
I to był chyba piąty vlog z tego, mi się wydaje. I chyba odcinków z Minecrafta na razie nie będzie. Yy, na razie może będę tylko vlogował. Albo może jeszcze będę wrzucał odcinki z Xboxa. No i... <coughs> Sorry, jestem chory. Jak, jak, jak będę miał oczywiście G T A pięć. <coughs> No i na razie. O, jeszcze właśnie pies mojej babci. Chcesz zostać gwiazdą, killer? Chcesz zostać gwiazdą? Nie chcę zostać gwiazdą. Nie wiem, czego nagrałem. Dobra, nieważne. No i na razie, cześć.